Sponsorem głównym klubu jest firma Polagis. Okna, drzwi, bramy, rolety, żaluzje fasadowe. Naszym gościem jest Miłosz Krzak, strzelec pierwszej bramki dla Podlesianki Katowice. No Miłosz, zacznę tak trochę nietypowo. No nie należysz do jakichś mega wysokich zawodników. Ile masz wzrostu, powiedz?
1,78 m.
1,78 m, ale dzisiaj to wystarczyło, żeby wyskoczyć najwyżej z defensywą MKS-u Kluczbork. No i piękna bramka głową. Jak ty to widziałeś z boiska, jak to wyglądało?
No, ja nawet nie wiedziałem, że ta piłka leci w moją stronę. Obrońca mi zasłonił. Patrzę, piłka zmierza w moją stronę, no to tylko ruszyłem głową, no i wpadło po długim. Bardzo się cieszę, zaskoczyłem swoim wzrostem, że umiem grać bardzo dobrze głową i oby tak dalej.
A później miałeś też drugą sytuację, indywidualna akcja, strzał z 20 metrów, bramkarz obronił, tam dało się zrobić coś lepiej?
Oczywiście, że dało się zrobić coś lepiej. Mogłem mocniej i wyżej strzelić. Bramkarz wszystko pluł. Myślę, że jakbym dociągnął bardziej do słupka, no to bramka jest pewna.
Dzisiaj no, fajne zwycięstwo na papierze, ale trudne mecze dla Podlesianki, zwłaszcza ta pierwsza połowa nie zwiastowała, że skończy się tutaj trzybramkowym zwycięstwem.
Tak, no w pierwszej połowie bardzo ciężki mecz, w drugiej tak samo. No najlepsza drużyna, z jaką się zmierzyliśmy w tej lidze na razie. No i tyle.
Miłosz, to na koniec jeszcze raz do kamery poproszę tą cieszynkę, która była skierowana w kierunku aparatu.